Wspaniała atrakcja gminy Kępice. Panteon poświęcony żołnierzom niemieckim, którzy walczyli podczas I wojny światowej. Walczyli na froncie wschodnim. Na froncie wschodnim spotykali tam Polaków wcielonych do armii rosyjskiej. Ci ludzie, którzy są tutaj upamiętnieni, zginęli najczęściej właśnie na tym froncie wschodnim. I z bardzo dużym prawdopodobieństwem zabijali Polaków, naszych pradziadów. Walczyli o to, żebyśmy nigdy nie odzyskali tych ziem. I gdyby im się udało wygrać tą wojnę, to nigdy byśmy na tych ziemiach nie byli. A tutaj stał żołnierz niemiecki, odlany z brązu, który był w trakcie walk. Bandażował sobie głowę. Bandażował sobie głowę po to, by móc dalej walczyć i zabijać Rosjan i Polaków wcielonych do armii rosyjskiej. Przydałaby się tu jakaś tabliczka, która by opisywała to wszystko.